Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Agnieszka Miąsko, jestem interwentem kryzysowym, a prywatnie żoną, mamą trójki dzieci, Jagody, Adama i Jasia, który jest dzieckiem niepełnosprawnym od urodzenia. I wokół właśnie niepełnosprawności chciałabym porozmawiać dzisiaj z zaproszonym gościem, którym jest Stasia Piąstka. Stasiu, powiedz parę słów o sobie.
Ja nazywam się Stasia Piąstka, jestem mamą Filipa i Patrycji. Filip jest niepełnosprawnym chłopcem, 20-letnim chłopcem, który nie chodzi, nie mówi, nie siedzi. Ma porażenie, dziecięce porażenie mózgowe w stopniu głębokim, no i porusza się na wózku inwalidzkim.
Pomimo swojej niepełnosprawności jesteście rodziną dla Filipa bardzo aktywną. Można Was zobaczyć w mediach społecznościowych, co tak naprawdę wyprawiacie w życiu.
Tak, tak, no dzieje się troszkę w tym naszym życiu. Jeździmy na nartach, na łyżwach, na sankach, na rowerze. Lubimy aktywnie spędzać czas. Nie zamykać się w czterech ścianach. No i cieszy nas, przede wszystkim cieszy nas radość Filipa, że może robić to, co wszyscy my, zdrowi ludzie.
Robicie to dla Filipa, czerpiecie z tego ogromną radość, ale jesteście również inspiracją dla wielu rodzin, dla ludzi, którzy obserwują Was w mediach społecznościowych.
Tak, tak, to prawda. Wiele osób odezwało się do nas. Osób, to znaczy rodziców dzieci niepełnosprawnych, młodszych, którzy właśnie inspirują się tym, co robimy my. Pytają nas, jak ogarnąć taki wyjazd właśnie na sanki, czy tam na łyżwy, jak ogarnąć rower. Nas to cieszy i z przyjemnością dzielimy się z tym. Dzielimy się naszymi doświadczeniami z tymi ludźmi i cieszymy się, że możemy inspirować.
To jest Wasza teraźniejszość, a ja bym chciała Cię prosić, abyś tak troszeczkę wróciła wspomnieniami do Waszego początku, do początku jakby tego, no nie boję się tutaj nazwać tego po imieniu, kryzysu, z jakim musieliście się jako rodzina, jako rodzice zetknąć, kiedy pojawił się Filip.
Tak, muszę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że od początku nie było tak kolorowo, jak wydaje się to teraz, bo przepracowaliśmy jako rodzina swój kryzys.
I z perspektywy 20 lat mogę powiedzieć tyle, że psychologia, kiedy my dowiedzieliśmy się o chorobie Filipa, była w takich, no też nie boję się tego powiedzieć, w powijakach. Teraz rodzice młodzi, którzy mają młodsze dzieci, mają możliwość skorzystania z pomocy psychologa, jaką zapewnia im interwencja kryzysowa i naprawdę wspaniali specjaliści, którzy mogą pomóc.
Mhm. Wy tego nie mieliście, jednak poradziliście sobie z tym. Na pewno nie było to łatwe. I teraz narodziła się taka właśnie przestrzeń w naszym ośrodku, aby wspomóc rodziców, opiekunów, osób z niepełnosprawnościami. Chcemy stworzyć przestrzeń spotkania. Będzie to grupa wsparcia. Będziemy się spotykać raz na 2-3 tygodnie tutaj u nas w Ośrodku Interwencji Kryzysowej, aby porozmawiać, aby się poznać, aby się zintegrować, wymienić doświadczeniami. Będziemy taką grupą samopomocową, bo tak naprawdę każdy z nas niesie ze sobą bagaż wielu doświadczeń i inspiracji, tak jak mówisz. Możemy nawzajem wymienić się tymi doświadczeniami, zainspirować, dowiedzieć nawzajem czegoś od siebie.
Aga, muszę Ci tu jeszcze wejść w słowo, ponieważ inspiracją dla mnie jesteś Ty. Podjęłaś pracę i może teraz Ty też opowiedz troszkę o sobie.
Nie było to łatwe, ale gdzieś we mnie kiełkowała ta myśl, żeby no nie definiować się tylko przez pryzmat bycia mamą dziecka z niepełnosprawnością, ale też dać coś od siebie właśnie na zasadzie podzielenia się tym doświadczeniem. Narodziła się taka możliwość tutaj w Ośrodku Interwencji Kryzysowej, więc jestem i czekamy na Państwa na naszych spotkaniach.
Super. I ja również będę na tych spotkaniach, bo brzmi to świetnie i po prostu no, czekam z niecierpliwością.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy serdecznie.